Ja bym Ci chciała pokazać mój ostatni krok makijażu, czyli konturowanie właśnie na sucho brązerkiem, którego wcześniej użyłyśmy. I tutaj zaczynamy od tutaj ucha i teraz tutaj żuchwa. Lecimy tutaj od ucha, żuchwa, broda i teraz czoło. Więc tutaj zabieramy sobie włoski, delikatnie sobie cieniujemy. I ostatni krok, tutaj po skrzydełkach zwężamy sobie nosek, końcóweczka. I to jest wszystko. Przygotowałam dla nas taki fajny mm, róż. I teraz mm, robimy taki uśmieszek. I tutaj na, na najwyższym, e, w najwyższym takim miejscu e, nakładamy delikatnie, omiatamy e, tym różem. Dobrze, no to teraz e, już taka kropka nad i, e, czyli rozświetlacz. I tutaj na najwyższej e, kości, tutaj jarzmowej, tutaj można pod oczko, jak nie ma zmarszczek. Jeżeli są duże zmarszczki, to to omijamy, to e, jakby nie robimy tego. Tutaj na, e, dosłownie na czubeczek pędzla przelatujemy tylko tutaj, nie do końca nosa. Możemy przejść do e, błyszczyka. Chodzi tylko o to, żeby delikatnie je tak e, rozświetlić. No i co, kochana, jak ci się podoba ten makijaż?
No mega mi się podoba, wiesz, taki absolutnie w moim stylu, bo ja lubię tak, żeby było bardzo naturalnie. Więc dla mnie super. Ja bardzo chciałam się nauczyć takiego makijażu. Wcześniej próbowałam, niby proste, ale tak mi to nie do końca wychodziło, bo to są te wszystkie triki takie, wiesz, te, te niuanse.
Dokładnie, dokładnie.